Siemano widzowie, tutaj ja, Zosia Gaming i dzisiaj sobie jesteśmy w, w Brookhaven. Jak widzicie, mam wózek, ale to tylko do, było do miniaturki mi potrzebne. Także dzisiaj będzie taki troll na ludziach z Brookhaven. Jestem na jakimś nowym serwerze, bo się zespełniłam z innymi. Tutaj są jacyś in, obcokrajowcy, po prostu ludzie z innych krajów, tak? Na początku to jest po prostu życie kapibary, tak? Przesunę sobie to tutaj. I dzisiejsze życie kapibary zaczniemy sobie od tego, że pójdziemy do banku wypłacić pieniążki. Ja jestem z innego świata, ponieważ karta lewituje i po prostu karta wie, gdzie ma iść, tak? Jakby, no, karta dostała nóg. Dobra, więc wkładamy sobie tu. Halo. No wypłaćcie mi pieniądze, jestem kapibarą. Przepraszam, proszę pani, może pani przestać? Dziękuję. Halo. Bankomat nie działa. Dobra, trudno. To pójdziemy sobie do Starbucksa. Jakaś pani mnie biła <laughs> sikierą. Dziwne. Dobra, po pierwsze nikogo tu nie ma, więc sobie weźmiemy frappuccino truskawkowe. Dobra. Ale jako jesteśmy, ale jako iż jesteśmy kapibarą nowoczesną. O nie, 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 no o, super. To kupimy sobie iPhone'a szesnaście Pro Max. Jak już mamy naszego iPhone'a, to teraz możemy zacząć zabawę. Ponieważ patrzcie, co piszemy. Kapibara, piszemy. Poczta i dół taki jak ja chcę. Taki, bo ja lubię pierogi, okej. Jakby szanujmy się wszyscy, ja lubię pierogi. I będziemy mieć furę. Oczywiście pewko z rejsów. Ej, tu można sobie zmieniać? Ale fajne. Dobra, to my będziemy Z X. Idziemy sobie dołączyć. Już tutaj usuniemy. Idziemy sobie dołączyć pierwsze. I nawet dom się zrobił super. To tutaj będziemy. Jesteśmy. Halo, otwieracie F B I. F B I open up. Open up F B I. Bo jak widać nie ma, więc um, spadamy. Ale my sobie tutaj usuniemy to i wejdziemy do domu. To, że lubię pierogi, to jest jedno. Ale drugie, jestem kapibarą, a kapibara wszystko może. Poczekajcie, skradniemy się. Tak się będę skradać w dzisiejszym odcinku. Czekajcie, po cichutku. Albo nie, czekajcie inaczej.
O. Będziemy tak. Dobra. Na dole nikogo nie ma. To możemy się... Możemy wejść w kulturalny sposób. E, sorry, nie kulturalny. Siema, rosołek jest jakiś. Obiadek, bigosik może. Ja lubię bigosik. Dacie mi jakiś bigosik może tutaj ma coś w lodówce? Ach, nie ma, dobra. Teraz ostrożnie na górę. Czekajcie. Nie ma. Ten dom jest pusty, serio. Przecież tu kogoś widziałam na sto procent. No ktoś tu musi być, jasne. No ty, no, no nikogo po prostu nie ma. A może tu ktoś mieszka? Halo? Tu ktoś mieszka? No nie. Więc tepamy się. Kasia, możesz ją nazwać Kas. U, jeszcze roleplay jest dobra, idziemy na roleplay, widzowie. Idziemy na roleplay. To jest taki profesjonalny, że tam są medo. Na przykład meudane, coś takiego. To się... Dobra. Łazimy jak do siebie. Bigosik jest jakiś. Halo. Halo, bigosik. Co tu piszą? Nie, to jest obcokrajowcy są. Pyk Kasi. O kurde, tam jest ta Kasia. Tam jest ta Kasia. Ej, dobra, spytamy. Czekajcie, spytamy. Pytamy się. Pytamy się tego na YouTubie. Ej, jak to jest... Dobra, czekajcie. Patrzymy, czy coś odpisze. Kapibara show, it's me. Ogólnie się zapytałam. Wait, siema, mam pytanie. Subskrybujesz Zosi Gaming na YouTubie? To jest Polka, więc powinna zrozumieć. Halo.
Nie wiem, może ona nie zrozumiała pytania, jakie jej zadałam? Czy ona po prostu teraz mnie zasubskrybuje i powie, że zasubskrybuje. Przykro mi, ma YouTube'a i nie jestem zalogowana. Ok. Dobra, i uciekamy stąd. Dobra, z tego co rozumiem, to po prostu ma YouTube'a, ale nie jest zalogowana. Przykro mi, ma YouTube'a i nie jestem kropka zalogowana. Czy kiedyś zdarzy się tak, że spotkam widzów? Nie wiem, nie wiem. Ty lalka Barbie, no nie gadaj z innej bajki. A, nie. Nieważne. Chyba idziemy dalej szukać Polaków na następny serwer. Więc czekajcie. Właśnie jestem na następnym serwerze Polski. Polski! No i tak można szaleć. Będziemy się o to pytać każdego, dosłownie. Mamy Izy. Dołączony do użytkownika. O, Polka, tutaj Maja, jakiś domek super. Maja, Maja, Maja. Maja, otwieraj. Ja wiem, że tam jesteś. Dobra. Nie ma. O, tam jest, tam jest Ola, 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 czy Maja, Maja. Ola, Ola, Ola. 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 Halo, Ola. siedemnaście I, lat. A bo to jest lat. Wol, matching z bestii Emi. Co tam? Ho, ho, ho. Subskrybujesz. Subskrybujesz. Zosię Gaming. Zosia. Podłoga Oficial X. Wiem, że wy nie widzicie tego, co ja piszę. No. Kurde. Subujesz. Poszła se. Zosia. Subujesz Zosię Gaming, Zosia Oficial X. No. YouTube. Co? Ona mnie su... To ja! Pozdro, będziesz na filmie. Laska, co mnie subskrybuje? Ej, spotkałam fankę, serio. Ej, ona mi odpisała, że mnie subskrybuje. Będziesz na filmie. Siema, elo.
Nieźle, nieźle, powiem, nieźle, nieźle. To może nazwę zmienię. Na, na Robloxie, na Zosia Gaming czy coś takiego. Nie wiem, nie wiem. Dobra, ej, po mnie subskrybuje. Ej, nagramy razem. Spoczko. Czekamy, co ona zrobi, nie wiem. Pozdro. Pozdro, ty, ty, ty. TikToczek i tego YouTubek, pozdro. Ja sobie będę tak tańczyć. Ui. Ej, to były osoby, które mnie subskrybuje, serio, lol. Jakby... Piękne to jest. Dobra, idziemy do next domu. Nagrane u niej to bez pok- Hmm, jesteśmy u jakiejś Majusi. Majusia. Maja. Chodź tu. Mam pytanie, Maja jakaś. Jakiejś Mai tu nie ma, okej. Wikusia. Boże, a ja takie Majusia, nie Wikusia to jest. Wikusi nie ma. Jedziemy dalej. Ui. Siu. Jesteśmy w kolejnej Ole. Ole, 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 nie wiem, Wiewiór. Siema. Siema, mam pytanie. Siema, mam pytanie. Czekajcie, Zosia. Podłoga Oficjal. Subskrybujecie Zosia Gaming, Zosia Oficjal X? Bo to ja będziecie, będziecie się na filmie. Będziecie na filmie. Kolejna mnie subskrybuje. Ogląda, ale nie subskrybuje. Spoko. Usuwaj ten komputer. Jakaś pa- pani z przedszkola, dobra. E, idziemy dalej. Chyba widzę, że tutaj się dużo domów pobudowało, tak szczerze. Bo jak tu weszliśmy, to nie było. W sensie, to jest inny serwer, tak? No to logiczne, że się dużo domów pobudowało, bo to nie ten... W ogóle nie wiem, tu jest śnieg jakiś. Ja jadę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Tutaj jest jakiś dom kolejny, ale to później ten film się stola przemienia na Pytam Widzów i chyba dostaję taką nazwę. Pytam widzów, czy subskrybują na Brookhaven R P. Next, Ewa. O kurde. Ewa. Ewa, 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 Ewa. Ja ma Ewę, spoko. Jakaś mamita. Tutaj jest next i tutaj jest Woja, ny, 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 ny. Pani idziemy, tu jest. Tutaj jest Igor Paul i Amelka Hello Kitty. Siema, mam pytanie. Zosia Gaming. Zosia druga O F F X X. Pytamy następną osobę. Ma paniu, ale nie, nie, nie lubię zauważyć przez innych. Ja nie, ale moja sis tak. Pozdro do twojej sis. O kurde. Dobra, następne osoby, które mnie subskrybują. Naprawdę, jakby ja dziękuję wam, że mnie subskrybujecie. Przechodzimy na kolejny serwer, bo tutaj już nie ma kogo pytać. Chyba że zapytamy Wojana jakiegoś, nie wiadomo jakiego. Nie no, ten Wojan nie odbiera. Ej, dobra, McDonalda znalazłam na, na śniegu McDonalda znalazłam. Ostatni serwer, widzowie, trzy osoby na ostatnim serwerze pytamy. I out, koniec. Ale dzięki, że mnie subskrybujecie. Widzowie, jesteśmy już na niestety ostatnim serwerze, bo ten film będzie za długo trwał, a będzie super krótki. Jesteśmy na polskim serwerze na szczęście. R P Dom trzydzieści trzy. Spoko, sprawdzamy sobie R P. trzy, trzy. trzy jest trzy. Jarnaby. R P nie pyta. C, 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 c. Ok, spoko, nie pytam. W ogóle istnieje taki sklep C C C, jakby ktoś nie wiedział. I takie tam stół, takie trzy C C C. Ile tu osób? Czekajcie, bo siema.
Siema, mam do was pytanie. Maxis, Maxo, Kameleona. Widok na M C Donat. No ale coś. Bo to ja. Jesteś na filmie. Chrupek Chrupcio. Zapraszam tutaj. Chrupek Chrupcio, tutaj słodziutki. Dobra, i widzę, że nikt tu nie odpisał, że tak, że coś. Okej. Ja też chcę. No to jesteś, elo, siema. Pozdro. No, pozdrawiamy YouTube'a polskiego. Pozdrawiamy. Ksawery, co ty robisz? Matko Jezu, dawać siekierę do zabawy, to już naprawdę. Dobra, idziemy stąd. Pa. Ja się z wami, widzowie, żegnam. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Ja takich mogę robić więcej z przyjemnością. Mogę nawet w stroju tego wiewióra wskoczyć normalnie na serwer i się wypytywać. To na tyle. Subskrybujcie mój kanał, bo jak widzicie, wiele z was, wielu z was z Brookhaven na mnie subskrybuje i wielu z was dzisiaj było na filmie. Także pozdro dla was. Widzimy się w następnym filmie. Łapeczki w górę, subskrypcje i napiszcie w komentarzu kapibara. Żegnam się z wami. Pa!